Piłkarze Karkonoszy Jelenia Góra awansowali do finału strefy jeleniogórskiej Pucharu Polski D Z P N, pokonując w półfinale Hutnika Pieńsk dziewięć do jednego. Mecz w podokręgu odbędzie się dziesiątego kwietnia o godzinie siedemnastej w Jędrzychowicach. Rywalem trenera Jacka Kołodziejczyka będzie miejscowy Apis.
Panie Jacku, to jaki wynik? Tak dokładnie ile to dzisiaj Karkonosze wygrały?
dziewięć jeden, tak się zakończyło spotkanie.
Jak byśmy tak podsumowali ten dzisiejszy półfinał?
No myślę, że spotkanie pod naszą kontrolą właściwie przez całe dziewięćdziesiąt minut. E, utrzymywaliśmy się dobrze przy piłce, szukaliśmy gdzieś tam wolnych, wolnych przestrzeni e, i kreowaliśmy sobie dość sporą ilość, e, ilość sytuacji. No nie do końca możemy być zadowoleni ze skuteczności, bo, bo, bo można było tych bramek jeszcze strzelić e, więcej.
To jedziemy na finał, tak?
Tak, tak, tak. Już w, w meczu finałowym czeka na nas Apis Jędrzychowice, więc będziemy mieli e, powtórkę z poprzedniej, z poprzedniej edycji Pucharu Polski. Mam nadzieję, że z takim samym finałem, że, że my obronimy ten puchar.
Panie Jacku, podsumujmy tak te sparingi, które tutaj zagrane na tym boisku.
No generalnie e, przyznam się szczerze, że bardzo ciężki okres przygotowawczy za nami. E, ciężki dla zawodników pod względem wykonanej pracy, bo, bo, bo na pewno e, gdzieś tam pod względem motorycznym dużo, dużo popracowaliśmy. E, I na pewno teraz należy się e, troszkę zejście, zejście z obciążeń po to, żeby złapać świeżość e, na mecz ligowy. No i generalnie jeśli chodzi o, o drugi aspekt tego, że, że ciężki okres za nami, to przede wszystkim urazy, bo e, tak naprawdę w całym okresie przygotowawczym nie byliśmy w stanie przetrenować tygodnia w optymalnym, w optymalnym składzie i e, trenujemy tak naprawdę e, dopiero pierwszy tydzień w pełnej, w pełnej kadrze, która będzie dostępna na mecze, na mecze ligowe. Mam nadzieję, że po prostu będziemy wyglądali coraz, coraz lepiej. Generalnie okres przygotowawczy dał e, dużo, e, dużo do analizy e, w tym, jak się zachowujemy na, na boisku, gdzie mamy deficyty, z czego możemy korzystać, korzystać mocniej, żeby, żeby doprowadzać gdzieś tam do sytuacji, do sytuacji bramkowych. Na pewno delikatnie przemeblowany ten zespół będzie. Na tą chwilę pozyskaliśmy dwóch nowych zawodników, no ale niestety też mamy, mamy dwie duże, duże straty, jeśli chodzi o Mateusza Baszaka, który zerwał więzadła krzyżowe, plus Łukasz Sierpina za porozumieniem stron zerwał z nami kontrakt, więc, więc na pewno ciężko będzie te deficyty osobowościowe wypełnić, ale mam nadzieję, że, że damy sobie radę z tym.
Panie Jacku, powiedzmy o tych dwóch murawach. Tu jest murawa sztuczna, gdzie stoimy, i ta niby trawiasta. Jest różnica w grze
Nie no, oczywiście, że tak. Inaczej piłka się zachowuje na naturalnej płycie, inaczej na, na płycie sztucznej, syntetycznej. E, mamy, mamy jeszcze tydzień e, przygotowań do pierwszego spotkania i tam już będziemy tylko funkcjonować w przyszłym tygodniu na naturalnej płycie. E, nawet kosztem jakości płyty, bo wiadomo, że, że na sztucznej e, nie ma problemów gdzieś tam z e, jakością trawy. E, a prawdopodobnie będziemy, będziemy większość czasu spędzać e, na stadionie przy ulicy Lubańskiej.
Pierwszy mecz już za tydzień dokładnie, Raków Częstochowa.
Tak jest, drugiego marca podejmujemy u siebie Raków dwa Częstochowa. Zapraszam z tego miejsca serdecznie wszystkich sympatyków klubu na mecz.